Cześć, siemanko, z tej strony Emergency Człowiek, a dzisiaj powchodzimy na różne publiczne serwery i popatrzymy, co tam się dzieje. Na prywatny, przepraszam najmocniej. Jestem w miejscu, gdzie ostatnio skończył się film. A film ostatnio się skończył właśnie tutaj, w sklepie. Wpadnijcie, fajne, fajne. Idziemy do auta, a w sumie nawet nie wiem po co. Dobra, po prostu wejdziemy na pierwszy serwer i może będzie to Płock RP. Zobaczymy, czy to da nas za pierwszym razem. Jak nie, no to ja będę próbował i dopiero się zobaczymy, jak mnie dołączy, ale chyba będzie. Chyba będzie, no nie. Jest pełny, więc spróbujmy może na jakiś inny. Może dołączmy na jakiś, gdzie jest 30 osób. O, tutaj na przykład. O, mam jakieś ciasteczko RP. Ej! Koł. Czekaj. Ja mam przecież ciasteczko. Ej, co jest? Dziwne, dziwne. Tego się nie spodziewałem. Dobra, może nas dołączy. Dobra. No, zobaczymy, zobaczymy. Jesteśmy. Let's go. I zobaczmy, co tutaj się dzieje w ogóle. Nie ma admina chyba. Albo jakiś dziwny. Zobaczmy. Pojedźmy, zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, co się dzieje właśnie tam. Na mieście tam, w głównym miejscu tam, no. No, właśnie tam. Widać, że jest noc. No i jest 13 policji. No więc troszeczkę osób tu jest, nie? Nie wiem, nie wiem. Poczekamy i sobie pojedziemy, ale nie ma admina chyba. Nie ma chyba. Sorry, jak to słyszycie, ale po prostu nie wiem czemu, bo ja mam kierownicę w domu i mi się właśnie odpaliła, więc przepraszam was najmocniej za to. No jedź, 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 jedź. No i znowu, nie wiem, o co chodzi. Nie pytajcie. Jak się jeszcze raz załączy, no to ją wyłączę. W ogóle, nie wiem, tu są Polacy czy co? To nie zobaczymy.
Musimy się tu. No są niby jacyś tam Polacy, ale... Dobra, pojedziemy, zobaczymy tam, co się dzieje. Co, mnie gonią? Kurde, no nie wiem, nie wiem. Ja nic nie zrobiłem! Halo! Ty więzień! Wsiadaj, mordo! Podwiozę cię. Podwiozę cię, dawaj, wsiadaj. Nie, to nara. No nie chciał, nie chciał naszej wizyty. No myśmy pomogli, tak? Ale nie chciał, ja nawet nie wiem, gdzie ja jadę. Co ja robię? Co ja robię? Się tak czasami zastanawiam, nie? No tu dalej jest ten ktoś? Jest. No XD. Okej. Więc jedziemy tutaj. Dobra. Policja, siema, natrąbimy. Przywitać się ładnie trzeba zawsze. Super. Hamuj! Dobra. Jeju. Ju. Kurde. Zamkniemy sobie auto, żeby nie mogli wejść. No i tutaj autobus stoi, no kurde, naprawdę. Ci ludzie są tak dziwni, niech jeszcze mi opony przebiją, to już w ogóle nie. Ale okej, nie ma się co. Tak? My mamy ochotę zobaczyć, co tu się dzieje. Widać, że są bogaci ludzie. Bo jeżdżą jakimiś Lambo, Lamborghini, Lamborghini, no. Jeżdżą jakimiś autami. Ale moim zdaniem nic za dużo tu się nie dzieje, więc pójdźmy na kolejny serwer. Może pójdźmy teraz na jakiś hiszpański. O, Polska RP. Zobaczmy, zobaczmy. Zobacz. Czy następnie? Raczej nie, bo pełny. No ale nie wiem, zobaczymy, zobaczymy.
Jest, jestem? Jestem, chyba. Polska RP. O, jestem! Dobra, super. Nawet nie musiałem czekać za długo, nie? Bo czasami jest tak, że musisz 20 razy próbować, żeby cię w końcu dodało, nie? I to jest właśnie denerwujące w tym. Nie? Co to jest? Co to jest? Czekaj, czekaj, czekaj. Aha, na motorku, jeju. Fajny, fajny ten. Piernik, piernik. No. To jest ten z update'u, ten cross, motocross, czy tam jak to się nazywało. <clears throat> Zobaczmy, czy coś tutaj się dzieje. Ile mamy policji? 15. W ogóle nie mamy. Wiewióra jest! No. <laughs> Małpa jest! Jej! No nie wiem. Wiewióra jest chyba administratorem. Administratorem, przepraszam najmocniej. Nie wiem, jak to zobaczyć. Szukamy wiewióra. Nie wiem, nie wiem. A na razie chyba nie ma niczego. Po co sobie zaprzątać tym głowę? Po co? No, za bardzo nic się tu nie dzieje, kurde. Czemu ci ludzie tak uderzają, nie? Pojedźmy jeszcze tutaj i zobaczmy. Może pod bankiem by się coś działo. No tutaj się pali, ale strażacy widać, że nie reagują. Jadą? Czy mi się wydaje? Przyjechali ratownicy. Nie, jest, jest strażak, jest. Jest, no to. Ale ile mamy strażaków? Jak jest jeden, no to. No, dwa. A gdzie drugi? Jaki drugi? No. No dziwnie, dziwnie na takim serwerze. Trochę. Ja raz miałem taki serwer, gdzie było ich 10, ich 10, ich 10 normalnie. Nie? I normalnie wszyscy tu, tu, cyk, cyk. A kiedy ja chciałem ogień ugasić, to się nie dało, nie? Co to tak wybucha? Ja pierdzielę, co i bombę podłożyli. Zobaczmy, co się dzieje na jarmarku. W ogóle jedna koszulka, nie? Musisz przyznać. Dobra. Pamiętaj, lajka i suba zostawiaj. A to tutaj strzela, co to fajerwerki, czy co to jest? Yo!
No. Ludzie, no. Co się dzieje? Ja PDD. Nienormalni. No tego to ja się nie spodziewałem, nie? Że aż tak tutaj się będzie taka maniana odwalać, kurde. Ja PDD, zobaczcie, jak to wygląda. Wszędzie, wszędzie już. Nawet nie wiem, co powiedzieć, nie? A policja nic nie robi. Co? Chłopie, rób coś. Zatrzymaj go. To jest policjant czy co? Gdzie on jest? Kurde. Tutaj. Nie. Gdzie on jest? Tu? To on? Tutaj są. No, ten piernik ten. Co tu się odwala, nie? Dziwne, dziwne. No dobra. No, nie fajnie, w sensie dziwnie, nie fajnie, ale dziwnie może bym powiedział. Ale idźmy na kolejny serwer. Może teraz byśmy poszli na jakiś świąteczny. Może jakiś taki naplet. Nie, my szukamy polskich. Płoć RP. My tutaj możemy spróbować, bo my tam chcieliśmy dołączyć, lecz się nie dało, więc możemy spróbować. I uwaga, i uwaga. Jesteśmy. Okej. Nie, to byliśmy na płoć już? Ja już nie odróżniam. Chyba byliśmy. Nie wiem, nie wiem. Może byliśmy, może nie, nie wiem. Ale trudno, pobędziemy. Co się by mogło stać? No i ten motocross. I chyba już byliśmy na tym serwerze. No tutaj też nic się nie dzieje. Pojedziemy na jarmark. Może tutaj co się tu stało. Proszę pani. Ona nawet głowy nie ma, kurde. Żegnam pana. Chciał mi się wbić do auta. Nie, nie, nie. Nie pozwolę. Na jarmarku coś się dzieje. No, z dwójka typów tam co stoi. Nie, pójdźmy na inny serwer, moim zdaniem. Pójdźmy na taki inny, bo tutaj nic się nie dzieje na tych serwerach. Może gdzieś jedzie, ale to tutaj.
To może pójdźmy gdzieś. O, tu był jakiś. O, Polska RP. Zorza RP. Idziemy na Zorza RP! Dawaj, dawaj, dawaj. Serwer. Ech. Czy najlepszy? No nie wiem. Najlepszy jest normalny. Czy będziemy? I uwaga! Jesteśmy! Jej! Prawda, to jest szczyt, gdzie udaje się dołączyć na te serwery. Na serwery. Naprawdę. No, polskie to nie jest normalnie. Ja, kiedy grałem, dajmy na to miesiąc temu, chciałem dołączyć na serwer. Serwer jest pełny, pełny. I musiałem 30 razy próbować, żeby mnie dołączyło na jeden serwer. A tutaj, no to kurde, coś jest, nie? Nic się nie dzieje. Tutaj co się dzieje? Nic się nie dzieje. Nigdzie nic się nie dzieje. Dziwne. Nie spotkałem się nigdy z czymś takim. Wejdźmy na ten jarmark. Może tam coś w ogóle. No mało tu osób. W sensie dużo. Na jarmarku nic. No to nie wiem. Pójdźmy na jeszcze jeden, bo tutaj w ogóle widać, że więźniowie bardziej, nie więźniowie, a nie wiem, no. Zima RP! Dobra. Mamy kolejny serwer. Piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej właśnie odcinków z dołączania na serwery. Nie. No właśnie, i tak czasami próbuję kilka razy i właśnie nic. Więc to troszeczkę lipa. Katowice RP. Dobra. Administracja dopilnuje? No nie wiem, nie wiem, mordo. No dobra. Lecimy. Katowice RP. Jesteśmy. Super. Dobra. Więc jesteśmy. I co tu się dzieje? Co się stanęło? Pod ziemią mogli dać to auto. Jakby to było w realu, to bym musiał iść tak, tak, tak.
No nie fajnie, nie fajnie, ale po co się przejmować, tak? To jest gra. No nie wiem, czemu nie mogę ruszyć. Będę też zbierał na nowe autko, bo te to takie niefajne, takie początkujące, ja takim nie chcę jeździć. Nie. No, więc no. Zobaczmy, ile jest policji. Nie wiem, czemu schowałem. O, jest admin, jest administrator jakiś. No. Chyba, że to przez konsolę napisali, czy jakoś tak. Event, złot, to za lubi... Pojedziemy za jubilera. Może kłamie, a może nie. Co tutaj się dzieje? Proszę państwa. Policja tam jedzie, ja też tam jadę, więc no. Może na święta coś dali, nie wiem. A chyba, że w ogóle coś sobie mówili po prostu tak o nie. Dobra, już to mam gdzieś. Zielone, zielone było, więc mandatu nie dostanę. Zobaczmy, zobaczmy, lecz nie wiem, nie wiem. Zaraz się okaże, że nic nie będzie i w ogóle... To jest chyba admin. To. I co tu ma się dziać? Przecież, o, tutaj, no. Dawaj coś, dawaj mordo. Bo ja dnia całego nie mam. Ja sobie wziąłem... A. Dobra, no to czekamy. Gdzie jest te złoto? Problem? O, tutaj coś się dzieje. Sorry. No nie wiem, o co poszło. Może obił? Nie wiem, nie wiem. I nie mam zamiaru wiedzieć. Tutaj tańczy. Też tańczy. Hop, hop po dachu, hop po dachu. No dobra, zaczynamy. No jestem ciekawy. Jestem ciekawy. Zaraz wszystkim bany da, to już w ogóle. To już w ogóle będzie coś pięknego, nie? Ale nie wiem, wsiadł do auta, to ja też wsiądę. Może. Bo może gdzieś pojedzie. Chyba, że to jest on. To jest on? Czy... Bo nie wiem, co tu się dzieje. 6, 7, 6, 7. 3. A czemu oni śnieżkami rzucą? Ja nie chcę ci. No nie wiem, nie wiem, co tu się dzieje.
Dobra, dawaj. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, o co tu chodzi. Nie wiem, no nie wiem, nie wiem. Kurde. Zaczyna czy nie zaczyna? Nie wiem, nie wiem. Poczekamy, poczekamy. Widać, że tutaj wszyscy się zebrali. Mamy tu jakieś autka. I chyba dodali te takie coś, o, to z tyłu takie. Tutaj jest na przykład. Tu w tym aucie, ale to nie wiem, czy to było, czy nie. Chyba było, nie wiem. Wygrywa Piotrek z... Piotrek? No, już koniec? Już? No nie wiem, nie wiem. I mu coś on niby da, jakieś złoto. No nie wiem, nie wiem. Nie wiem, o co tam chodzi. No dobra. Tak odjechałem, żeby uciekać jakby co, jakbym gwiazdki dostał. To co? No. No. Słuchajcie, to by było na tyle. Kończę się z tym pięknym pożegnaniem, gdzie jakiś Piotrek wygrał złoto. To by było na tyle. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć.